Hej, z tej strony Natalia i witam Was w kolejnym odcinku z Fantasy Minecraft. Mm, tutaj w wiosce, że tak powiem, zaczęłam robić ogrodzenie. Oj, cofki. O, wygląda to tak. Wstępnie. To oczywiście drogę muszę poprawić. A natomiast tutaj jest takie magiczne coś. I co my to mamy? szesnaście węgla. No dziewięć minut. To nie wiem, czy zdążę. Hmm. No, pająka to raczej nie zabije. Surowe złoto. No nie mam surowego złota niestety. Ani wiadra lawy. O. Ale ziemia jak najbardziej tak. Więc. Aha, strzały dostałam. No dobra. Co my tu jeszcze mamy? Węgiel. A to trzeba zabić zombie. A tu może. szesnaście węgla, tam baranki z tyłu chodzą. No nie wiem, zobaczymy. Na razie, słuchajcie, biorę się z powrotem za... Prosiłam ciebie o głos? Bo chyba nie. No właśnie. Jak nie potrzeba, to się odzywa. No właśnie, o to mi chodziło. O matko, z tymi owcami. No dobra. Na przykład tu. Aha, no to wygląda tak, a tam jest łosioł. Serio. Owca, to już naprawdę nie masz co robić. No, idź tam. Nie tu. Nie tutaj chciałam. Ani nie to. Dobra. No ale cofka była znowu.
Dobra. Teraz tutaj. No przeszkadzasz mi. Ja się skupiam, a ty beczysz. Aha. To my se pogadały. I teraz trzeba to tak teraz zakręcić. Tak. Oczywiście trzeba się tutaj tego pozbyć, żeby nie przeszkadzało. No. Powiedzmy, że tak. No. Owca jak zwykle musi swoje cztery grosze wtrącić, bo by nie była sobą. No. Dobra, spróbujemy zrobić tak. Mhm. Teraz oczywiście mi się łopata skończy. O. Dobra. Mamy jeszcze coś? Nie. Będę musiała iść. A to niedaleko w sumie. Będę musiała zrobić. Mhm. Lag jest na serwerze. Dobra.
I teraz gdzie ja mam... Oj. No ładnie. Dębowy pień. Zrobimy sobie... Pozdrawiam, Fogaru. Jak będzie tak lagować, to, że tak powiem, nie, nie uda mi się wszystkiego zrobić tak, jakbym chciała. No, także no. Aha. Jeszcze zabrakło? Łapanie święte. To był dębowy, dębowy. A no, w miarę powinno, powinien być. Żeby nie cofało. Dobra, spróbujemy chociaż do połowy zrobić. Oj, ale na pewno nie tu. A. Tu. Mhm. Zaczyna się. Jak po prostu będzie tak lagować, to zrobię to poza odcinkiem, bo no nie ma sensu, żebyście, że tak powiem, oglądali zacinanie się, więc tego serwera.
A nie w tym miejscu. Dobra, to by pasowało zrobić bramę. Dobra, to może pójdę od drugiej strony. Cześć! O, jaki fajny! Ojoj! Świetny jest. To też by bramę pasowało zrobić. O, właśnie, dobra. Dobrze, że z dębowego. Tu mi to drzewo przeszkadza. Musiał zrobić tak. No, halny wieje. Ui. A, tak. Mhm. Czyli nie tak. Trzeba zrobić tak i to wyrównać. No, świetnie wyrówna. Dobra. Dobra, na razie tak. Nie wiem, czy ja strzały potrzebuję, czy nie. Na razie nie. Um, to idzie tak. To idzie tak, czyli jeszcze bym musiała. Oj. Dobra, poradzę sobie. Mhm. Tam już jest koniec wioski, więc po prostu zrobiła ten. No nie w ten sposób, ale po prostu pociągnęła bardziej w tamtą stronę. Chyba że tak zrobić. Dobra. Mm, mm, mm. To nie tak. To tu nie potrzeba.
To oczywiście stąd zniknie. Ja na szybko to może zrobię, żeby było. O, dobra. I praktycznie jestem obok domu, więc no, tamta część jest już ogrodzona. No. Teraz by trzeba było um, nie mam tak za dużo tego dębowego, więc poczekam aż... O, teraz bardzo dużo tego jest. Dobra. Tu już nie tu. Już nie sobie mylę, gdzie są te wszystkie rzeczy. Winogronem to raczej sobie nie powiem tak za bardzo. To jest cebulka. Gdzieś miałam to peble, ale nie wiem gdzie. A to, o czym Hogaru mówi, to, to nie za bardzo co to jest, bo ja mam tylko polski język, więc no. Czyli tak, to tutaj to też, czyli no tak. Hmm. No myślę, żeby nie wszystkiego, wszystko ogrodzić. O Jezu, jakie lagi.
Dobra, to się zaczyna tam. Więc zrobimy to inaczej. No! Dobra. Um, na razie to jest taki zarys tego. Oczywiście to muszę zdjąć. Mi znowu drzewo przeszkadza. Yy, no to będzie ścięte teraz. Dobra. To będzie podwójne. Zaś muszę wrócić. Tu będzie brama, więc tak. I będzie aż tam. Słońce już zachodzi. A nie wiem, czy zdążę. Nie wiem, czy zdążę. Dobra. Więc to tam tu. A jak nie zdążę w tym odcinku, to, to po, odcink- po odcinku sobie po prostu to zrobię i, i tyle, no bo... Oj. Także tu spróbuję ten teren wyrównać. A tam. Planuję zrobić tutaj właśnie takie schodki. Tylko nie wiem, z czego zrobić drogę. Może mi podpowiecie. Hmm. Jaka droga najbardziej y, odpowiada tutaj w wiosce? Myślałam, żeby nie zrobić z y, kamiennych półpłytek, ewentualnie troszeczkę mm, żwirku, y, nie wiem, bruku, czegokolwiek.
Może jakiegoś drewna te, z drewna też. No. Ale tak ogólnie to. No, zachodzi już słońce, bo ja chcę iść spać. Halo. Halo. Tam ogólnie to takie środkowe to jest owies. No. Udało mi się zdobyć ziarenka owsa gdzieś. Mm. Nie no, porówno jest. Trzeba poczekać jeszcze trochę. Jeszcze nie. No szybciej. No, w końcu. No. Także w tym odcinku to by było na tyle. Do, do zobaczenia w następnym. Także trzymajcie się. No i cześć!